Hejka kochani, witam was w kolejnym odcinku po chyba miesiącu przerwy, coś w tym stylu. Eee, nie nagrywałam trochę dla was, ale wracam i to z odcinkiem What's on my phone, co jest na moim telefonie, na telefonie iPhone jedenaście. Eee, pokażę wam wszystko po kolei, dużo osób mnie prosiło o ten film, więc nagrywam go dla was. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji oraz dzwonku, aby być na bieżąco. Tu macie moje social media, Amelie, Instagram i TikTok amelcia kropka a. No i lecimy z filmem. Szczerze, to ten film to była moja mobilizacja, żeby sobie zrobić porządek w telefonie. E, w sensie nie pobrałam specjalnie aplikacji żadnej, żeby wam pokazać, że je mam, tylko po prostu sobie wszystko uporządkowałam, e, bo chciałam już to od dawna zrobić i zrobiłam to dzisiaj, <laughs> więc mogę w końcu nagrać ten film. No bo miałam wcześniej trochę bałagan, a teraz zrobiłam sobie tak, jak mi się podoba, więc fajnie. E, w sumie ja chyba zrobię tak, że po prostu będę nagrywać e, ekran telefonu. Mm, w sensie nie będę nagrywać na telefonie ekran telefonu, tylko przez ten właśnie, przez tą kamerę. E, bo kiedyś jak nagrywałam już ten film i nagrywałam ekran telefonu na telefonie, wiecie o co chodzi, włączałam nagrywanie ekranu, no to wtedy mi się w ogóle to nie zapisało i ja się boję, że teraz też tak się stanie, więc nie będę ryzykować i po prostu nagram tak normalnie, jak będę pokazywać do kamery. Zastanawiałam się w sumie, jaki film dla was nagrać i stwierdziłam, że na razie nagram ten i później będę myśleć dalej, czy można nagrać jakiś challenge, czy jakiś prank, bo właśnie mówiłam na Instastory tam w sumie niedawno, że mam w planach nagrać i nadal o tym myślę, więc sobie nie myślcie, że ja tak tylko mówiłam. Serio nagram jakiś film, e, taki bardziej, wiecie, jak kiedyś challenge, pranki, takie wariackie filmy. E, coś porobię z tym, ale jeszcze nie wiem kiedy. Teraz strasznie dużo rzeczy mam na głowie, serio. Mm, mam akurat czas, jest sobota, znalazłam czas na nagrywanie, także jest super. Wczoraj w ogóle byłam na paznokciach, mogę wam pokazać. O, takie, mo-, możecie napisać, czy wam się podobają. Mi się w sumie podobają. Są ładne. E, I w ogóle dodałam dzisiaj dużo TikToków na mojego TikToka, na moje konto amelcia kropka a, więc sobie zobaczcie. I dobra, przejdźmy może już do tego What's on my phone. Okej. E, moja tapeta mm, blokady, tak się mówi? <laughs> Chyba tak. E, wygląda tak, to jest w sumie widok z balkonu mojego kolegi. W ogóle jest dwudziesta trzydzieści dwa. Trochę późno nagrywam, ale dobra, to nic. E, taki widoczek, podoba mi się, ładnie to wygląda. E, tutaj mam taką tapetę Fight Like a Girl. Proszę, podoba mi się bardzo, coś w tym stylu. Mam nadzieję, że dobrze widać.
E, I teraz będę Wam pokazać po kolei moje aplikacje, jak to wszystko jest ułożone. E, I tak, tutaj mam moje aplikacje najczęściej używane. Jest to Facebook, Messenger, Snapchat, TikTok, Instagram, Vinted, e, Spotify oczywiście, no i zdjęcia. E, tutaj mam Happy Playlist, w ogóle Spotify, też moje ulubione playlisty. <laughs> Streszczenia lektor, nie wiem, czy wy to widzicie, ale streszczenia lektor tak często korzystam. Tutaj mam kod kreskowy Żabka, pogodę, no nie jest jakoś ładna ta pogoda, szczerze mówiąc. Tutaj widget z procentami, ile mam na telefonie, moja karta Rossmann, e, aplikacja, że pokazywała, kiedy będę miała miesiączkę, nie wiem, jak to inaczej określić, e, moje bestie ze Snapchata i, i, i e, Quizlet. Uczę się, uczyłam się ostatnio przez Quizlet na sprawdzian z angielskiego. Dobra, no i tak, na samej górze mam Safari, App Store, zdjęcia, notatki. I tutaj mam taką, taki folder, zakładkę, e, nie wiem, no tak jest zwykle nazwana, serduszko. Moja ulubiona w sumie aplikacja, której najczęściej używam, i jest to właśnie Instagram, TikTok, Facebook oraz Snapchat. Okej, dalej. E, McDonald's to są takie zakupy z e, aplikacje do sklepów, mBank, Rossmann, Vinted i Żabka. Miałam też w ogóle Bershkę, Stradivariusa i w ogóle, ale stwierdziłam, że tego jakoś często nie używam, więc odinstaluję, bo nie miałam jakoś dużo pamięci w telefonie. Okej, dalej. E, tutaj mam taką zakładkę, gdzie jest kalendarz, zegar, ustawienia, pogoda, Google Maps, znajdź. No takie aplikacje typowe, przydatne. E, to jest zakładka w ogóle rzecz jakby przydatna do szkoły, dzięki niej się uczę. E, mam tu Ewa do nauki angielskiego, dzienniczek to wiadomo, DeepL to jest tłumacz, EasyLingo do nauki angielskiego, Quizlet ogólnie do nauki, nie tylko angielskiego, Teamsy to chyba też każdy zna i Duolingo, aplikacja do nauki angielskiego. Okej. Okay. Um, tu mam tylko Pinteresta, miałam tu coś jeszcze wsadzić, ale stwierdziłam, że nic nie pasuje do tej zakładki oprócz Pinteresta, więc jest sam Pinterest. To jest aplikacja, gdzie macie w sumie... Mm, gdzie macie w sumie zdjęcia do inspiracji i w ogóle dla inspiracji mogę wam pokazać, jaka jest moja zakładka. O, paznokcie, bo ostatnio właśnie szukałam y, inspiracji, jeśli chodzi o paznokcie. A tak to, tak wygląda moja zakładka. A włosy, no wiadomo. O.
<laughs> Get money first, fall in love later. Dokładnie. E, dobra, <laughs> idziemy dalej. E, tu mam zakładkę też serduszko w-, ze zdrowiem. Chodziło mi, że wiecie, nasze serce, zdrowie, takie tam. E, zdrowe zakupy to aplikacja świetna, zaraz wam pokażę. I zdrowie, no to to zawsze na iPhone'ach jest, tam pokazuję wam, e, chyba kroki, jakoś nie używam jej często. Ale zdrowe zakupy to jest totalny hit. Jakby skanujecie kod, o dobra, ja mam przy sobie wodę, to mogę wam to pokazać, jak to działa. Skanujecie kod w taki sposób. No i tu wam pokazuje skład tego produktu i pokazuje wam, czy on jest zdrowy, czy nie. Na wodę sto na sto wiadomo. E, bardzo fajna aplikacja, używam jej codziennie. Dobra, dalej. E, tu jest zakładka z aplikacjami do oglądania filmów. No to oczywiście Netflix i YouTube. No, wy też oglądacie teraz YouTube'a. <laughs> Dobra, i tutaj takie przeróżne aplikacje, które też są przydatne. E, tutaj I'm Sober, no to, to jest aplikacja w sumie, jak ktoś jest od czegoś uzależniony, no to może ją pobrać, ja polecam. Um, muszę ją aktualizować. Dobra, Dan, no to szczerze <laughs> jeszcze nie użyłam tej aplikacji. E, widziałam ją na TikToku i ona jest mega polecana. Stepper, no to to jest aplikacja do kroków, ogólnie zbiera się punkty za to, że się chodzi. E, ja uzbierałam pięćset czterdzieści sześć punktów. <laughs> Jak to dziewięćset kroków, kroków tylko? <laughs> Niemożliwe. E, ale ten, ale mm, tutaj macie różne mm, bony. Na przykład Apple Watch Series yy, siedem. E, no i to trzeba mieć dziewiętnaście tysięcy pięćset punktów. <laughs> No mi brakuje tam niecałe dziewiętnaście tysięcy. <laughs> Może, może mi się kiedyś uda, ale wątpię, bo to serio trzeba bardzo dużo chodzić, żeby mieć dużo punktów. E, ale polecam tą aplikację. Na przykład ja teraz mogę w sumie wykorzystać Bon, BookBeat, Mini, Minty Shop, Big Glossy minus dwadzieścia procent zniżki. Duży wybór jest naprawdę. Contigo minus dwadzieścia procent zniżki. O, Reebok sto złotych. Jak ktoś ma cztery tysiące punktów, to nie jest jakoś nie wiadomo jak dużo już. <laughs> Nawet Apple iPhone trzynaście Pro jest. No. Ale opłaca się, no jak ktoś dużo chodzi, to szczególnie zainstalujcie tę aplikację. <laughs> Będziecie mieli duże korzyści. Dobra, dalej. Bolt, no to to jest aplikacja, gdzie się zamawia w sumie Bolta i po prostu to jest jak taksówka, co nie? Tylko że mniej trochę kosztuje niż taksówka. Mm, też się skanuje hulajnogę i wtedy się jeździ na hulajnodze, tam oczywiście za pieniądze. No i ta aplikacja Bolt jest właśnie do tego potrzebna. E, Booksy, no to tutaj e, ta aplikacja polega do na przykład umawiania się do fryzjera, e, do kosmetyczki, na paznokcie.
I tam po prostu pokazuje Ci, kiedy, jakie jest miejsce, kiedy i w ogóle. No, polecam. Locket to aplikacja pole-, ta aplikacja polega na tym, że... O, widać mnie. Ta aplikacja polega na tym, że mm, robicie zdjęcie. O, załóżmy, że robię takie zdjęcie. I jak nacisnę to, to wysyłam do wszystkich moich przyjaciół, których, których dodałam i którzy mnie dodali na Locket. I później właśnie dodajemy widget i tutaj mamy takie zdjęcie, które oni mi przysłali i moja przyjaciółka mi przysłała właśnie. I tutaj mam. A tu zaraz przejdziemy do tego, co tam jest. Mm, dobra. Flo, no to mówiłam wcześniej, to jest aplikacja tam do pokazania, w którym dniu dostaniesz miesiączkę. E, Shazam. Mm, no to, to, to polega na tym, ta aplikacja, że jak na przykład, nie wiem, chcecie wiedzieć, jak się nazywa ta piosenka, która tam leci w radiu, czy coś, no to włączacie Shazam i naciskacie yy, i po prostu ten, i po prostu wam wyszukuje muzykę. Dobra, yy, bus, no to to ja sama stworzyłam tą aplikację, po prostu zrobiłam tak, że wchodzę w to i to mnie mm, przerzuca na przeglądarkę i tam sprawdzam autobusy. Dobra, tu mam grę Brawl Stars, chyba większość ludzi zna, i Boy Wink to też coś, coś w stylu jak Tinder, ale w ogóle nawet tego nie używam, <laughs> szczerze mówiąc. Założyłam to dla fanu i jakby, nie wiem, nawet nie odpisuję tym ludziom, którzy tam do mnie piszą, ale dobra. <clears throat> Tutaj mam e, Color Widgets, to jest taka aplikacja do widgetów, zaraz wam pokażę. To stworzyłam przez tą aplikację. I iMove, no to to jest y, aplikacja do montowania filmów. E, I tu mam różne widgety. Mam tutaj widget Spotify, Pinterest, Locket, co wam wcześniej mówiłam, Snapchat, mój Snapcode, Color Widgets i właśnie to sobie dałam dzięki tej aplikacji o tej. I zegar. Tak to wygląda. I tu na końcu mam aplikacje, których nie używam. Ej, dobra, to używam. Okej, to zapomniałam przemieścić, a to używam, bo to jest do mojej drukarki. E, ale tak to nie, raczej tych aplikacji nie używam. Kalkulator, kalkulator czasem w sumie, no. A tak to nie, nie używam. I w sumie to jest tyle. Mm, tak mi się wydaje, tak się prezentuje mój telefon. Nic specjalnego, ale też nie jest najgorzej. To wszystko poukładane, mi się w sumie podoba. W ogóle teraz mi się przypomniało, nie wiem, czy pamiętacie, jak jeszcze kiedyś nagrywałam live na YouTubie. I ostatnio myślałam, czy by do tego nie wrócić, to było bardzo fajne, ale czasochłonne, bo jednak spędzałam tymi live'ami cztery godziny. Ale bardzo lubiłam robić te live'y, także nie wiem, czy do tego nie wrócę.
Na przykład robić jakiś kontakt z Omegle na, yy, na tych live'ach. Dajcie znać, co o tym sądzicie, bo mi się wydaje, że spoko pomysł. Dużo osób w ogóle robi live na Twitchu. Nie wiem, gdzie ja bym robiła, gdybym robiła znowu, ale dajcie znać, co o tym myślicie, jak będą włączone komentarze. Bo w sumie, czemu nie? Fajne to było. Mi się podobało, zawsze tak się dużo działo. Eee, ale no, wtedy, kiedy ja robiłam te live'y, to było więcej czasu, bo były zdalne i kwarantanna i za bardzo nie musiałam czegokolwiek innego robić. I też musiałam siedzieć w domu, bo nie można wtedy było wychodzić na dwór, więc yy, no, wtedy miałam więcej na to czasu, ale teraz jak się postaram, to znajdę. Tylko wiadomo, te live'y nie będą tak często jak wtedy, jak rok, jak dwa lata temu. No, ja robiłam live'y dwa lata temu. Ale dajcie znać. <laughs> Ale teraz idę robić live'a na yy, moim Instagramie, amelie kropka yt. Chyba pójdę zrobić, no, odpowiadam na pytania na story, później zrobię live'a. E, robię tam często live'y, więc wpadajcie na mojego Instagrama amelie kropka yt. No, w sumie jestem tam dość aktywna. E, ja się w ogóle nie mogę doczekać wakacji, wtedy to już w ogóle będzie super. Będę miała czas na wszystko dosłownie. E, nie będę musiała robić tego, czego nie chcę. Chyba rozumiecie. <laughs> Dobra, kochani, będę kończyć ten film. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji oraz dzwonku, aby być na bieżąco. Zostawcie koniecznie. No i wpadajcie na moje social media, Instagram Ameliet i TikTok amelcie kropka a. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!